Passat B5 1.9. Na dobrej takiej pompie. Przód ściągnięty, rozrząd do wymiany. Śrubę to już każdy wie, gdzie się odkręca. Zaczynamy tutaj. Tu jedna została, bo z mocowaniem. Jedna, druga, trzecia i jedna jest tu. Trzeba odchylić. I tu już popuszczony. Później wyciąga się kierunkowskaz. I w kierunkowskazie w tym miejscu jest śruba na dziesiątkę. I tu analogicznie to samo. Druga, trzecia, czwarta u góry. Później przed wyciągnięciem trzeba tu boczne odkręcić. I tu jest taki wspornik plastikowy. Tak samo kierunkowskaz się odkręca. I w tym miejscu też jest przy kierunkowskazie śruba. A ogólnie jest to o. Tutaj w tym miejscu. Także to w miarę fajnie wychodzi. No i później cztery śruby. Tu zawsze sobie mocuję na takich dwóch śrubach, to są od serwa, chyba od Audi jakiegoś. Na tych mocuję, że można było odsunąć. Potem odpinam tą rurę. Czujnik od intercoolera. Ogólnie przewody ciśnieniowe. Tutaj jeden, tu drugi. Od sprężarki klimatyzacji trzeba odpiąć. Odpiąć trzeba od świateł główny. I tu jeszcze jest jeden, to chyba od silniczków. Tak samo po tej stronie. U góry wąż od chłodnicy się odciąga. On idzie tutaj. Też jest pstryczek taki. Później przy wkładaniu najlepiej te wszystkie gumy wysmarować silikonem. Ja sobie silikonem smaruję. I tylko pstryknięcie i wchodzi. Tu jest przebieg adekwatny. Teraz jest 400 tysięcy najechane. No i wygląda na 400. No dalej co? A i jeszcze, żeby zaoszczędzić klimę, to zawsze po odkręceniu opuszczam na dół. Opiera się o kanał. No, 150 zł, może 200 zaoszczędzone, tak? No i co? Dalej rozbiórka. To już jest wszystko fajnie, prosto. Już opisywać to wszystko jest opisane po 600 razy, jak się ustawia. Rozbiórka też w miarę idzie. No tutaj pasek zdjąłem, ten krótszy. No i pierwsza rzecz do wymiany.
Pięknie słychać. No już takie wytarte. Teraz tak, tutaj napinacz. On też jest już wypracowany. Chodzi bokiem tak. Stamtąd jak się spojrzy. Trzeba pamiętać też do podkręcania. On ma lewy gwint. Lewy gwint. Tu wiskoza, jak cię mogę. No pompa wody bardzo taka. No powiem, że kurde, jakby nie była wypracowana, no ale chociaż ją można potem jakoś zmienić tak samo, tylko dostęp jest... No, szału nie ma do tych śrub. Dobra, jutro wstawię nowo. Zaraz tutaj śrubę odkręcamy. Na napinaczu to tak jakby wczoraj było napięte. Stoi tak jak <laughs> kurde. Jakby nie pracowało wcale, w tym samym miejscu. To samo położenie. To później otwór do blokowania tutaj na pompie. Ja mam taką śrubę specjalnie przygotowaną do tego. Tu koło trzeba zupełnie będzie popuścić, żeby było luźne, ale przed tym trzeba najpierw górny martwy punkt. Ściąga się osłonę, no i z tyłu się blokuje. Trzeba dać taki płaski do tego specjalny. Wchodzi w cięcie i to wtedy stoi stabilnie, a koło sobie lata, obraca się, to nie ma znaczenia. Później to będzie zablokowane, a wał wszyscy wiedzą, no ale powtarzam się jak zwykle. Tam jest otwór i na wieńcu, na kole i na obudowie będzie punkt. Tam w dziurze. I tam znajdujemy sobie górny martwy punkt. Czyli pierwszy tłok, wiadomo, w górnym położeniu. To wszyscy wiedzą, powtarzamy, ale nauki nigdy dość. Nie ma dwóch takich samych przypadków przy naprawie. Nie ma, nigdy. Zawsze coś jest po drodze. Śruby odkręcone, poszło to w miarę. I teraz taki najlepszy sposób. Trzeba to zruszyć, bo ciężko. Najlepiej. Mycie wstępne tak zwane. Trochę pomoże. Tu jest wiele punktów odniesienia. On to ma 400 tysięcy, także ustawiane było parokrotnie. Pomyć i będzie można składać powoli. Ale pompę i tak wymienię jednak jutro. Szkoda tyle rozkręcania, żeby potem trzeba było znów przód ściągać i nie wiem. Teraz jest dużo łatwiej. Chciałem zademonstrować jeszcze najlepsze urządzenie do mycia. Do płynu i jedziemy.
Efekt jest bardzo fajny. Czysta biel, promieniująca. Także można powiedzieć, że bardzo dobrze to zabezpiecza szkliwo. Tylko w tym wypadku dobrze myje nagar. No ale sprawdza się. Chciałem pokazać, dlaczego ściągnąłem koło, bo tutaj było mokre to wszystko, ten cały syf. A tu taki patencik. No, tak blokuję sobie i odkręcam. A potem schodzi. Tutaj mocowane troszkę rurka, taka przedłużenie. I daje się pięknie odkręcać. Pasek już wrzucony. Teraz trzeba trochę sobie poobracać. No ogólnie tu ruchu żadnego prawie nie widać. Obrócimy i później sprawdzimy. Tam jest, widać, jak to nazwać, o, końcówka zera, która jest na kresce. Tam jest jeszcze kreska, na to nie zwracać uwagi, tylko ma być zero tutaj. Można się rąbnąć. Tu. I krzywka. Koniec. Dobra, obracałem. Sprawdzamy. Tu wchodzi pięknie, tak jak powinno. Wałek i profesjonalna blokada. Numer ISO 2020, własna produkcja. No ale spełnia swoją rolę. No i tam nasze zero. Sprawdzimy. Jest idealnie.
Na rancie. Pięknie. 0. Blokada. To koło oczywiście było popuszczone do ustawienia, tylko nie chciałem pokazywać, bo z jedną ręką robić, drugą to nie pasuje. Czyli jedno koło to w dziurze z tyłu, tu. I teraz możemy być pewni, że to zapali będzie chodziło. Ustawienie prosto. No i po tych obrotach jest idealnie. Nawet lekko jest mocniej napięte, ale kilka obrotów to się wyrówna. No już poskładane, pokrywa też umyłem ją. Dałem też silikon, bo stara uszczelka ciekło. Z tej strony nie, tutaj ciekło. No, ale było wcześniej urwane. Naprawiłem metodą zaciskową. I tu tak samo na przykład wcześniej były kable. No to lepiej chyba tak. To pozakręcane, tu śruby, te u góry. Tu pozakręcane przewody założone, klimatyzacja założona. I teraz, o, tutaj co jest miejsce, tu miejsce i tu będę przykręcał plastik. A gdzieś tam się kręci pod kołem. A potem co? Zamek, plastiki, od spodu rury, od intercoolera.
Czemu takie problemy?